Witam serdecznie. Dzisiaj będzie nagranie głosowe, ponieważ myślę, że w ten sposób będzie łatwiej mi naświetlić i przedstawić Wam cały obraz zagadnienia, jakie dzisiaj mam do opisania. Jest nim wpływ na progesteron, zwłaszcza ten ujemny, czyli naturalne obniżanie progesteronu. Czy istnieją takie metody, czy istnieje taki sposób? I chciałbym się dzisiaj właśnie do tego odnieść, a z uwagi, że nie jest to jakby tak prosto powiedzieć, że obniżenie progesteronu w sposób naturalny jest jakby wciśnięcie przycisku on, to wcale właśnie tak prosto to nie wygląda. Dlatego chciałbym przedstawić Wam tutaj cały obraz tutaj tych świata estrogenów, bym to nazwał, dlatego że tutaj estrogeny korelują ze sobą dość mocno i nie da się odłączyć jeden od drugiego. Tak naprawdę estrogen straciłby swoje funkcje, organizm by nie działał prawidłowo, gdyby któregoś z nich zabrakło, chociażby już przy jakby blokowaniu przysadki jako sprzężenie zwrotne od poziomu testosteronu. Zarówno jak wiemy, to estradiol też ma takie powinnictwo hamujące, czyli często bywa tak, że mamy nadmiar estradiolu i dlatego mamy obniżony testosteron. Ale niestety na przykład sam podniesiony estradiol nie zahamuje tutaj przysadki, nie wykona tego hamulca, tego działania hamującego, jeżeli nie będzie również progesteronu. Także jak widzimy, progesteron jest takim też kluczem tutaj. Żaden tak naprawdę z tych hormonów samoistnie nie działa. One działają jakby w takim zespole. Tak naprawdę zawsze kluczowo się określa wszystkie estrogeny, poziom estrogenów i osobno poziom androgenów i później się porównuje stosunki tak naprawdę jedne do drugich, bo cały układ hormonalny, cała steroidogeneza składa się, jeżeli już nie patrzymy od samej góry, od GnRH, od podwzgórza, to spojrzymy chociażby na cholesterol i tutaj już rozszczepienie łańcucha bocznego cholesterolu poprzez działanie cytochromu P450 i białka ostrej fazy, takiego regulatorowego STAR, który jakby podaje ten cholesterol i wolny do wewnętrznej błony mitochondrialnej i powstaje wtedy Pierwszy hormon na naszej linii pregnenolon. I to z pregnenolonu powstaje właśnie progesteron. Skąd się może brać nadmiar progesteronu? Nadmiar progesteronu może się brać, jeżeli dalsza część jakby steroidogenezy nie działa, czyli albo mamy za mało testosteronu, albo idzie w któryś z hormonów nadnerczowych, na przykład DHEA za mocno, ponieważ żyjemy na przykład w ciągłym stresie przewlekłym i ten progesteron jest zużywany na przykład do produkcji kortyzolu, wtedy go może brakować. A jeżeli może być też tak, że jest zapotrzebowanie na ten kortyzol i w związku z tym jest progesteronu więcej. Wtedy też może być właśnie, mogą być braki na dalszej linii testosteron, DHT. Ale te hormony jak gdyby już tak mówiąc estrogenowe się patrzy na nie razem. I tutaj odniosę się dzisiaj do ziół. Dzisiejszy temat jest tak naprawdę tym z ankiety, który temat ten wygrał, ponieważ jak naturalnie obniżyć progesteron w ankiecie, którą zamieściłem jakiś tydzień temu, 50% wynikiem w stosunku do innych tematów wygrał ten temat. W sumie się nie dziwię, on jest bardzo ciekawy w sensie takim, że praktycznie nie znamy takich sposobów, jak naturalnie obniżać tutaj progesteron. Jeżeli chodzi o to, jak się jest na TRT, jak się jest na bombie, na cyklu, można obniżać to poprzez stosowanie jakichś DHT, które tutaj na przykład w postaci Winstrolu czy Provironu potrafi obniżyć właśnie progesteron. Jednak sprawa z naturalnością jest już troszeczkę bardziej, że tak powiem, inna i trudniejsza. I cała, że tak powiem, rzesza tych ziół przeważnie odnoszą się typowo do kobiet. Te, które właśnie regulują estrogeny. A my sobie będziemy mówili o regulacji, bo te estrogeny, jak mówiłem, wspominałem, one się samoregulują. Jeden od drugiego jest zależny. Jeden może wyciągnąć drugi na górę. Nadmiar któregoś może spowodować obniżenie z kolei innego, dlatego będziemy mówili tutaj o regulacji. Natura jakby nas już sama obdarzyła w pewne zioła, które właśnie działają na te estrogeny i głównie wszystkie, większość odnosi się do hormonów kobiecych, jako że mówimy o estrogenach.
Estrogeny oczywiście nie traktuję tylko jako wyłącznie kobiece hormony, bo są bardzo ważne właśnie u mężczyzn również, mają bardzo ważne funkcje. Natomiast natura tak nas obdarzyła, że większość działa właśnie na hormony estrogenowe, tutaj fitoestrogeny bardziej, dlatego większość z nich się nie kwalifikuje dla mężczyzn, a jednak tylko dla kobiet, a na niektóre z zioła po prostu nie ma po prostu badań, żeby znać ich dokładne działanie, jak działają na mężczyzn i my musimy po prostu sami badać. Oczywiście nikt z mężczyzn, nikt z nas nie będzie ryzykował, biorąc jakieś tam właśnie izoflawony, które zwłaszcza działają na receptory alfa-estrogenowe, czyli zwiększają ten estrogen, który w nadmiarze, zwłaszcza jeżeli na przykład mamy obniżony testosteron, będzie powodował u nas złe samopoczucie i wszystkie te negatywne jakby działanie. Więc tak, zacznę od tego, że może na wstępie podam Wam pewny składnik, pewien flawonoid, który odnalazłem, który jako jedyny podaje nauka, działa jako bloker antagonistycznie do progesteronu. Jedna taka substancja, jeden flawonoid znalazłem i nazywa się on luteolina. Luteolina właśnie ma takie działanie blokujące antagonistyczne względem progesteronu. Niestety znajduje się on głównie w selerze, brokułu, papryce zielonej, marchwi, oregano, tymianku, rozmarynie, szałwi, mięcie pieprzowej i zielonym pieprzu. Czyli takich składnikach, których akurat zbyt dużo się zazwyczaj nie spożywa albo wręcz mało. Też nie mam podanej ilości dokładnej, jaka jest niezbędna, aby obniżyć ten progesteron. Natomiast wiemy, to jest pewne, że ta luteolina działa właśnie na obniżanie progesteronu. W medycynie chińskiej ona była stosowana jako takie zioło regulujące nadciśnienie przy zaburzeniach zapalnych i nowotworach. Też są na to badania, jednak nauka nie chce, po prostu nie chce albo nie może, albo z jakichś względów nie można naturalnego i substancji wykorzystywać jako typowego leku na leczenie raka, więc tutaj raczej nie będzie czegoś takiego.
Natomiast właściwości same pokazuje nauka, że są. W demencji starczej jest wykorzystywana i głównie te zioła, o których będę mówił, mają dwojakie działanie. Przeważnie dla kobiet na PCOS, na zespół napięcia przedmiesiączkowego, na te wszystkie problemy jakby kobiece, na stany zapalne kobiece. To będzie działać, ale drugą cechą wspólną tych ziół, że działają na układ nerwowy, na jego regenerację. I tutaj właśnie luteolinę stosowano w demencji starczej jako ochrona komórek nerwowych. Przy problemach z pamięcią i koncentracją, czyli w Alzheimerze i nawet Parkinsonie. O co chodzi? Tutaj to działanie polega właśnie na komórkach mikrogleju, bo ten mikroglej, który mamy w mózgu, on jest takim regulatorem i on jak gdyby czyści nasz mózg z uszkodzonych, zużytych neuronów. Taka apoptoza się odbywa i usuwane są te zbędne, zużyte już neurony. Natomiast istnieje takie zaburzenie, które właśnie prowadzi do tych chorób starczych, z demencji starczej i tych problemów z pamięcią, to jest właśnie przerost tego mikrogleju. I dochodzi do takiej sytuacji, kiedy nadmiernie są usuwane neurony. I to te również dobre. Dlatego właśnie przy nadmiarze tego mikrogleju dochodzi do takich sytuacji i prowadzących do właśnie takiej choroby, i tutaj luteolinę już setki lat temu wykorzystywano. Także mamy zamknięty temat, jeżeli chodzi o to, co podaje nauka, to, co rzeczywiście działa tak ujemnie na progesteron. Druga sprawa, za chwilę będziemy przechodzić do takiego zioła, które z kolei jeszcze jako jedyne w praktyce tutaj mam informację od pewnego znajomego zielarza, który obniżał tutaj progesteron właśnie za pomocą tego zioła. Nauka tutaj jakby za bardzo nie mówi w kwestii typowo progesteronu, ale te zioła mają zdolności nie tylko do jakby obniżania, ale czy podwyższania, ale do takiej samoregulacji, do regulacji ich. Czyli te zioła często właśnie działają korzystnie właśnie na te wszystkie estrogeny. I teraz, zanim jeszcze przejdę do omawiania tych ziół, wspomnę o tym, co nauka podaje rzeczywiście jako takie czynniki, które potrafią obniżyć progesteron u mężczyzny. To jest przy niedoborach witaminy D. My powinniśmy wykonać badanie witaminy 25-OHD3. Jeżeli ten poziom jest niewystarczający, Tam chyba niedoborowo już jest, czy na pograniczu, jeżeli jest koło 2000 wynik, 20 tysięcy, przepraszam, wynik, między 20 a 30 tysięcy, a tak zdrowo jest mieć na poziomie 50, 60 nawet tysięcy tą witaminę D3 25OH. I tutaj wskazana jest ekspozycja na światło słoneczne, na słońce. I to, co jeszcze działa, to jest po prostu ćwiczenia. Ćwiczenia oczywiście mądre pod kątem wzrostu testosteronu, czyli mało serii, mało powtórzeń i duży ciężar. Krótki trening, 20 minut do 30, maksymalnie 40 minut i też niezbyt często 3 razy w tygodniu. To są treningi, które sprzyjają podwyższeniu testosteronu naturalnie. Moi drodzy, no właśnie, trening krótki taki, jeżeli ktoś ćwiczy dużo, dużo serii, jest w stanie zrobić i tak dalej i nie przepala mięśni, to raczej znaczy, że jest na wspomaganiu, bo nie da się budować masy i siły wielkości mięśnia, objętości takiej czystej tkanki mięśniowej, ćwicząc dużo. To jest raczej nierealne. Zredukowanie spożycia kofeiny. Kofeina może zwiększać DHT, natomiast tutaj jest wymieniona jako przy nadmiarze, że może właśnie w jakiś sposób powodować podwyższenie progesteronu, więc warto ją wtedy zredukować. Regulacja stresu i o tym będziemy mówili, że nadmiar stresu może powodować do zaburzeń hormonalnych, tu wszelakich, począwszy nawet od działania tutaj nawet insuliny. To w sumie jest zależne, czyli styl życia, jedzenie plus stres może powodować, złe jedzenie może powodować tutaj problemy w układzie hormonalnym, w tym i w estrogenach i progesteronie również, no i oczywiście w androgenach. To, co jest jeszcze wymienione, to jest błonnik. Fiber z angielskiego jest podawane, że spożywanie błonnika może tutaj spowolnić jakby powstawanie tych estrogenów, przyhamować je i wtedy możemy właśnie spowolnić i mieć niższe po prostu poziomy tych estrogenów. I teraz sobie przejdziemy właściwie do już omawiania tych ziół. Większość z nich będzie dla kobiet, ale nie tylko, więc warto jest posłuchać ten temat, żeby wyczerpać go przynajmniej w jakiejś tam części. I tymi ziołami, które będę wymieniał też zioła, którymi warto się może wspomóc i jakieś korzyści odnieść, bo będą miały tutaj.
Może wspomnijmy jeszcze o tym, bo nie wspomniałem, że progesteron jest jakby u kobiet czymś takim jak u mężczyzn testosteron, bo u kobiet jest głównie dominują estrogeny, zmieniają się w zależności, ich poziomy się zmieniają w zależności od fazy w cyklu, w której są, czyli każda faza niesie za sobą inne poziomy prolaktyny, progesteronu i estradiolu, a także zmienia się poziom testosteronu u kobiet. Więc każda faza niesie za sobą inne poziomy i to jest bardziej skomplikowane, natomiast w kwestii ważności progesteron jest tak jak u mężczyzn testosteron, u kobiet jest ważny progesteron, u mężczyzn znowu progesteron w nadmiarze może powodować właśnie też złe rzeczy. Przede wszystkim też będzie blokował działanie tutaj i samopoczucie, i zwiększenie tkanki mięśniowej, ponieważ estrogeny potrafią się łączyć z receptorami androgenowymi i tutaj blokować. Na pewno będzie budował i ograniczał masę mięśniową. To jest też pewne. Progesteron oczywiście jest neurohormonem, jest potrzebny, działa w mózgu. Mamy sieci neuronalne, estrogeny są na tych sieciach, estradiol jest na sieci GnRH, są jeszcze sieci kispeptyny, KNDY, tak zwane kispeptyny, dynorfiny i neurokininy B. Tutaj te sieci się komunikują właśnie z sieciami, z tą siecią GnRH. Wszystko jest odbywa się za pomocą impulsów i receptorów. Receptory od hormonów mamy na tych sieciach i te sieci są sprzężone ze sobą. Razem działają. No, organizm jest jedną wielką całością, jesteśmy siecią też różnych białek. Wszystko, co podajemy praktycznie do organizmu, wchodzi jako białka bądź aminokwasy o różnej budowie i one oddziaływują na nasz organizm, aktywując różne procesy. I tutaj nie da się przejść też do tego tak nie mówiąc, jak to działa, bo oczywiście działają te zioła, o których będę teraz mówił, przez sieci też neuronalne, począwszy od GnRH, i tutaj byłoby to świetne dla mężczyzn, ponieważ pobudza to zioło, o którym teraz mówię, Shatavari. Shatavari. Ono tutaj jakby aktywuje GnRH, FSH, LH poprzez właśnie impulsy, ale też estrogeny i progesteron. Ale jest to takim stabilizatorem zioło dla estrogenów. Teoretycznie zwiększa estrogen i progesteron, ale w przypadku, gdy jest jego za dużo, może nastąpić samoregulacja. Ono oczywiście, te zioła są używane właśnie w symptomach redukujących menopauzę, właśnie w PCOS-ie, w leczeniu raka piersi, gdyż zawiera właśnie fitoestrogeny.
I w leczeniu właśnie wszystkich problemów hormonalnych u kobiet reprodukcyjnych właśnie z płodnością związanych. I była stosowana, to shatavari był stosowany w ajurwedurze. I tutaj widzimy to działanie na takie sieci neuronalne, czyli działanie neuroprotekcyjne, ale również na hormonalne. I tutaj nie ma tych badań na mężczyznach prawdopodobnie dlatego, że one mocno działają na te estrogeny, na bardziej hormony estrogenne. Kolejnym ziołem będzie popularna i skuteczna właśnie w redukcji stresu, obniżania kortyzolu, co może się też przyczynić do poprawienia i prolaktyny poziomu, i progesteronu, bowiem nadmiar stresu powoduje też przewlekłe podwyższenie prolaktyny. Możemy mieć do czynienia z podwyższoną prolaktyną, jeżeli żyjemy w ciągłym stresie. I tutaj prolaktyna potrafi być takim markerem. Oprócz tego, że ona się dźwiga, jak jesteśmy odwodnieni, są problemy z nerkami, czy mamy za gęstą krew i za mało spożywamy wody. Także redukując kortyzol możemy też wyregulować sobie estrogeny i poziom progesteronu, wpłynąć na niego korzystnie. I teraz będzie zioło, które rzeczywiście udało się mojemu znajomemu zielarzowi obniżyć progesteron. Jest to niepokalanek, Vitex korzeń, ekstrakt z niego i możemy dostać takie tabletki w aptece Castagnus i one właśnie tutaj działają na hamowanie prolaktyny. Poprzez właśnie działają hamowanie receptorów dopaminowych D2 w przednim płacie przysadki. Niestety jest potrzebne stosowanie od 3 do 6 miesięcy tego zioła, ponieważ to jest bardzo powolny proces, jeżeli chodzi o obniżanie prolaktyny, działanie tych ziół. I tutaj poprzez obniżenie prolaktyny udało się również obniżyć progesteron. To była taka sytuacja, że progesteron był razem z prolaktyną wyciągnięty w górę. I tutaj udało się coś takiego osiągnąć. Kolejnym ziołem takim, które tutaj też się upatruje jakby ingerencję u mężczyzn właśnie w korzystne. Można to zioło stosować u mężczyzn i u kobiet, bo ma bardzo dobre właściwości takie prozdrowotne, chociaż sama za bardzo nie wpływa, zwłaszcza na męskie hormony, ale na libido, erekcję i samopoczucie już tak. I mowa tu o mace, maka.
która działa na receptory również dopaminowe, może mieć wpływ właśnie na progesteron. I ona robi tak zwany restore, czyli reset na receptorach beta-estrogenowych właśnie. Czyli na te korzystne receptory, które działają właśnie pozytywnie na skórę, trądzik przeciw wypadaniu włosów, przeciw przerostowi i nowotworowi prostaty. To właśnie robi reset na tych receptorach, więc warto też spożywać makę, można dołączyć, bo ona właśnie poprawia tą czułość na tych receptorach. Poza tym działa pozytywnie na libido, erekcję i płodność, więc same korzyści. I jest jednym z tych ziół rzeczywiście pozytywnych, które można brać, jeżeli chodzi też o dopaminę i nawet obniżanie estrogenów u mężczyzn, że maka jest też takim inhibitorem delikatnym aromatazy. Kolejnym ziołem, którą cechą wspólną z poprzednimi innymi kobiecymi ziołami, które wymieniałem z Shatavari, jest piwonia biała, która też jest, tak jak mówiłem, na PCOS, nieregularne miesiączki, działa fajnie rozkurczowo, stosuje się korzeń, ekstrakt również i tutaj wchłanianie jest niskie na poziomie 3% w jelitach piwonii białej, natomiast łączenie już ją z kolejnym fitoestrogenem, lukrecją, zwiększa zdecydowanie to wchłanianie. Więc tutaj ziółka, napary można sobie robić z tego nalewkę i ta piwonia biała, ona wręcz podwyża aromatazę, czyli jest idealnym hormonem kobiecym, bo ona zwiększy estrogeny. Działa również przeciwzakrzepowo. Jest to lek też w chorobach Alzheimera, czyli też cecha wspólna, działanie takich przeciwstarzeniowe, przeciw chorobom neurodegradacyjnym, przeciw właśnie osłabieniu pamięci, sprawności umysłowej. Również obniża cholesterol i zmniejsza prolaktynę. Potrafi właśnie wyregulować, też naprawić trądzik związany z hiperprolaktynemią, czyli dobra jest przy podwyższonej prolaktynie. Moi drodzy, jeszcze jest taka substancja DIM. DIM jest taki suplement, on tam się składa z kilku składników, on potrafi też regulować estrogeny. I moi drodzy, to będzie tyle w tym materiale, ponieważ My, tak jak wspomniałem, estrogeny możemy tylko regulować. Jedyne zioło, które jest podane jako składnik właściwie, ten flawonoid, to jest luteolina, która podana jest jako typowo antagonista dla progesteronu. Cała reszta to już jest regulacja tych estrogenów. No i to, co powiedziałem, w praktyce sprawdził się niepokalanek, Vitex. Witamina B6 też w większych dawkach też będzie obniżała tutaj prolaktynę, ale przy Viteksie, przy castaganusie, tym leku, został obniżony progesteron, który był za wysoki. To, co mogę jeszcze powiedzieć, to trzeba zwrócić właśnie uwagę na poziom cholesterolu. Cholesterol nie jest niczym złym. Dobry cholesterol to jest dobre, powinny być dobre hormony. Trzeba jednak sprawdzić też skład ciała, jakie mamy, tak, bo to wszystko zależy, ale dobry cholesterol <clears throat> nie powinien być za niski. Powinno się spożywać tłuszcze nasycone, czerwone mięso, jaja i ryby, żeby zadbać o poziom testosteronu. Poza tą aktywacją też spacer i wysiłek fizyczny typu sprint, taki ciężki, krótki, lub podnoszenie ciężarów. To są rzeczy, które podnoszą testosteron i które są korzystne. I tutaj trzeba by zwrócić uwagę, jeżeli za wysoko ten cholesterol, to można go delikatnie obniżyć i zobaczyć, jak to wpłynie na progesteron. A jeżeli jest za nisko, to można go zwiększać właśnie i sprawdzać po prostu, albo powrócić z powrotem do wyższego, jeżeli obniżenie nic nie dało. Bo jak wiemy, cholesterol nie jest przyczyną miażdżycy. Już jakby jesteśmy odczarowani z tego, a może jeszcze nie w mediach tych głównych, ale tak to już od dawna jest, nie? Więc to myślę, że tyle na dzisiaj. Jakoś wstępnie to o tych estrogenach opowiedziałem, o tych ziołach, które się stosuje. Pewnie więcej jest takich tego typu ziół, ale te główne, takie, które mi się nasuwają, no i to ta witamina D3 oraz błonnik. Dobrze, moi drodzy, dzięki za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia. Do następnego.